Augustów. Wśród natury budzi się to, co najlepsze. Tu czas płynie zgodnym rytmem. Nigdzie nie doświadczysz takiej harmonii. Obcowanie z przyrodą pobudza zmysły, bywa zbawienne dla ducha. Mówi się szczęśliwi mieszkający w takim miejscu. A my mówimy: dołącz do nas. W otoczeniu siedmiu jezior i lasów Puszczy Augustowskiej, położone na skraju Wigierskiego Parku Narodowego, Villa Park and Spa, apartamenty Augustów. Komfortowe osiedle w samym centrum zielonych płuc Polski. Elegancki minimalizm budynków doskonale współgra ze środowiskiem naturalnym. Ponadczasowe materiały, przestronne tarasy. Wnętrza również harmonizują z naturą. Części wspólne, wykończone granitem i drewnem, podkreślone wysublimowanym oświetleniem. Villa Park and Spa to apartamenty funkcjonalne, a zarazem dbające o pozytywną energię mieszkańców. Prywatna strefa relaksu z salą fitness, luksusowym spa oraz kameralną salą kinową. Miejsce przyjazne rodzinom, otwarte na ludzkie relacje. Villa Park and Spa. Apartamenty, które dają wytchnienie, a jednocześnie miasto pozostaje na wyciągnięcie ręki. Osiedle położone w zielonej części Augustowa, miasta cenionego przez turystów jako ośrodek uzdrowiskowy i żeglarski. 10 minut stąd do centrum i 6 minut spacerem na plażę. Wciąż zaś blisko dziewiczej przyrody. Villa Park and Spa Augustów.